Witajcie, z tej strony Error. Dzisiaj y, chcę Wam zaprezentować pierwszą część mojego poradnika, moich poradników. I ten pierwszy poradnik nazywa się Przetrwanie pierwszej nocy. Żeby zacząć grę, musimy kliknąć ten magiczny przycisk Create New World. Tutaj wpisujemy nazwę. Ja wpiszę poradniki. I naciskamy Create New World. Tworzy nam się świat, generuje nam się. O, jak widzicie, jesteśmy w takim miejscu. Jak widzicie, świat generuje się na, na naszych oczach. Dobrze, od czego zaczniemy? No to tak. Pierw musimy zebrać drewno. Jak widzicie, mamy tu dużo kaktusów, co nam się przyda w dalszej, w dalszym graniu. Możemy je szybko zebrać. Później, gdy będziemy robić domek już w, następnych, w następnych poradnikach, zobaczycie, że ten kaktus naprawdę nam się przyda przed obroną, przed mobami i tak dalej. Trochę tych kaktusów, jak widzicie, tu jest. Ale nie będę zaprzątał filmu tymi kaktusami, zbiorę je później, yy, poza filmem. No to tak, yy, jak przetrwać pierwszą noc? Żeby przetrwać, musimy wybudować sobie jakąś taką kryjówkę, w której będziemy mogli przeżyć właśnie tę pierwszą noc. Więc idziemy po drewno. Drewno to jest podstawa w grze Minecrafcie, w Minecrafcie, bo yy, po prostu z, z drewna na początku wszystko możemy zrobić, co, co będzie nam potrzebne. Jak widzicie, tu jest węgiel, czyli przydatna rzecz. Jak widzicie, tutaj nagrywam to Camtasią, dlatego że nie mam możliwości jeszcze nagrywania tego Frapsem lub innym programem. Dlatego yy, po prostu mogą być większe lagi. To zbiera, zbieramy drewno yy, po prostu klikając na korę, na, na pień yy, lewym przyciskiem myszy. Tu, tutaj prawie drzewa nie ma, jak widzicie. Widzicie, teraz y, zbieramy bardzo wolno, ponieważ nie mamy żadnej siekiery ani nic.
W Minecrafcie dostępne są cztery typy narzędzi. Jest to sierp, łopata, yy, łopata, kilof i... Yy, sierp, łopata, kilof i... Kurczę, zapomniałem. Sierp, łopata, kilof i... I, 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 i... Yy... No mniejsza o to, po prostu zapomniałem, wypadło mi teraz z głowy. Jak... Przepraszam za laga. Dobrze, teraz musimy zająć się przetrwaniem nocy. O, zapomniałem o tej jaskini, która tam była. Bo tam było coś przydatnego. Ale chyba jej już teraz nie znajdę. Tak wam powiem, że już chyba jej teraz nie znajdę. Ale nie znalazłem. No dobrze. Co musimy zrobić? Żeby zrobić kilof, potrzebu- musimy przerobić e, drzewo na deski. Klikamy e, na deski tyle razy, ile, ile mamy desek. Później łapiemy to i robimy taki kwadracik, klikając cztery, cztery razy na każdym tym okienku, trzymając to prawym przyciskiem. Zbieramy crafting table i otwieramy crafting table. Robimy z, te, z tego patyki. Yy, możemy zrobić to tak, że na pół i tak szesnaście patyków na przykład. Powinno starczyć. Teraz yy, robimy tak, robimy kilof, tak robimy siekierę, tak robimy łopatę, a tak robimy sierp. Teraz potrzebujemy kilofu, więc y, robimy tak. Od razu przyciągamy sobie tutaj. Niszczymy crafting table, aby wziąć go do ekwipunku. Do czego może nam się przydać potem węgiel? Węgiel może przydać nam się na przykład do mm, robienia, do wypalania w piecu. Więc jak widzicie, trochę tutaj jest tego węgla i dużo czasu zajmie nam go wykopanie. A po prostu ja mam zbyt słabego neta, żeby to wszystko wysłać. Dlatego nie wiem, czy wszystko zbiorę. Jak tu będzie więcej niż to, to już nie zbieram.
No, zbieramy, już nie ma, jak widzicie, tylko tutaj jeszcze trochę jest, to zbierzemy szybko. No już. I dobrze, bo za chwilę, jak widzicie, tu gdzieś jest słońce za tymi chmurami. Gdy słońce schowa się za z horyzontem, po prostu, yy, yy, po prostu będzie kłopot, bo moby się zaczną spawnować. Dlatego yy, zbieramy z owiec yy, skórę, aby potem móc zrobić łóżko. Już mamy, wystarczy trzy, mogą być różnych kolorów i tak będzie potem jednego. No dobrze. Teraz potrzebujemy łopatę, żeby to szybko, szybko wykopać. I tak, i szybko wykopujemy tutaj. Chcemy zrobić tutaj takie wejście do mojej kryjówki. No to tak. Musimy zrobić tak. Robimy takie wejście dwa na dwa. O, przepraszam za laga. Jak widzicie, zrobiliśmy sobie takie własne cztery kąty. I nawet znaleźliśmy u siebie w domu yy, kamień. Tak, zbieramy teraz to. Zabieramy crafting table do środka. Yy, kładziemy, o, kładziemy go, o, wyrzuciłem przypadkiem. Kładziemy go tu i przy, robimy ten, robimy świeczki. No, akurat. I teraz y, y, musimy zrobić, oś, oświecić trochę tutaj przed domem. Dlaczego? Y, ułatwi nam to po prostu znalezienie potem domu, a do tego zabroni mobom, y, zaka zakaże mobom y, możliwość spawnowania się. O, jajko, jak widzicie, kura znosi jajko. Z jajka może wykluć się y, no, y, kurczak, ale może też y, można też z niego zrobić ciasto. Teraz zrobimy następną przydatną rzecz. Są to drzwi.
I ostatnią rzecz, którą pokażę Wam w dzisiejszym poradniku, to łóżko. Łóżko robimy w ten sposób. Pyk, pyk, pyk. Możemy zrobić, jak widzicie, zrobiliśmy łóżko. Możemy to zrobić z różnych kolorów wełny, ale i tak łóżko będzie takiego samego koloru. To na tyle w dzisiejszym poradniku. Zapraszam do obejrzenia kolejnych i subskrybowania mojego profilu, dawania łapki w górę. Pozdrawiam, Error.